Hej, cześć! Mam na imię Iwona i zapraszam Was na nowy vlog z tego tygodnia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jest wtorek, godzina ósma czterdzieści dwa. Ja wstałam jakiś czas temu i w sumie już odebrałam mi ten telefon z uczelni. Fajnie, fajnie. E, ja w ogóle też nie jestem zbyt zdrowa w tym tygodniu. E, czuję i gardło, i katar, ale jakoś muszę go przetrwać, e, bo potem mamy cztery dni wolnego, bo jest długi weekend z okazji jedenastego listopada, więc mamy mm, przedłużony weekend, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Ja teraz właśnie usiadam do komputera, muszę zrobić dwie rzeczy na samorząd, takie na już, takie, co są bardzo ważne i po prostu już też czas nas goni. E, I jeżeli chodzi o moją pracę magisterską, może w ogóle będę takie update'y robić. Myślę, że to może być ciekawe dla niektórych, e, bo wysłałam pierwszy rozdział mojej pracy magisterskiej, mm, rozdział teoretyczny do mojej pani promotor w niedzielę o północy, więc się bardzo cieszę. Spóźniłam się tylko dwa dni z deadline'em, e, i w sumie cieszę się, że wysłałam, ale miałam nadzieję, że jak wyślę, to że poczuję taką ulgę. A byłam jeszcze bardziej spięta, <laughs> bo teraz czekam na ocenę mojej pani promotor, e, i nie wiem, czy się jej spodoba to, co napisałam, czy nie. E, mamy, mam nadzieję, że tak ogólnie, ale czuję, że powie mi, że mam trochę rozszerzyć moją teorię, bo mam bardzo mało stron, a z drugiej strony wydaje mi się, że chyba wszystko, co powinnam, to zawarłam w niej. Nie mam pojęcia, zobaczymy. E, I, em, jeżeli chodzi o moją pracę magisterską, to dzisiaj też się łączę z moją panią promotor o godzinie dziesiątej, bo poprosiłam o to, bo, o właśnie, może się zaloguję i zobaczę. Zbieram moje, mm, badania, moja ankieta już tam krąży od tygodnia, tak naprawdę po moich w sieci. E, I wczoraj miałam sto dwadzieścia trzy odpowiedzi wieczorem. Mm, mamy minimum sto odpowiedzi, jeżeli to są badania ilościowe, a ja właśnie mam badania ilościowe. I dość bardzo się obawiałam, że ja nie zbiorę tych stu odpowiedzi, bo mam bardzo, to bardzo długą ankietę. E, ale udało mi się je zebrać. A teraz tutaj patrzę. Mm. I udało mi się zebrać sto i stwierdziłam, że takim moim celem to jest sto pięćdziesiąt, więc zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie. A wiadomo, że mogę jeszcze trochę tam pozbierać te badania, ale w sumie chyba dzisiaj chciałabym już zamknąć, e, właśnie moje badanie, e, bo tak tydzień jak krążę, to jest fajny termin i w sumie chyba udało mi się najszybciej z grupy zebrać wszystkie odpowiedzi. Mm, mm, nie mam teraz internetu, super, więc nie sprawdzę. Ach, dobra. I jestem właśnie ciekawa, co moja pani promotor na to powie, czy powie, że już mogę zamykać badanie, czy jeszcze mam zbierać, bo właśnie głównie po to dzisiaj chcę się z nią połączyć, żeby się jej dopytać. E, I teraz daję sobie takie kilka dni wolnego, po prostu od mojej pracy magisterskiej, znaczy zbieram badania, więc po prostu też piszę, też dość sporo mi to czasu zajmuje, ale wolnego pod względem pisania, bo prawdopodobnie od przyszłego tygodnia rozpocznę pisać mój drugi rozdział, czyli metodologię. E, I Mm, oj, włączył się internet, metodologię, bo mamy ją wysłać do końca listopada, więc właśnie chciałabym tak tych terminów się trzymać, bo ja się bronię w lipcu <laughs> i to jest dość mocne mm, takie y, wmawianie sobie tego, ale też właśnie, że jak im częściej będę o tym mówić, tym mam nadzieję, że tak faktycznie będzie i że się obroni w tym lipcu. O, sto czterdzieści cztery odpowiedzi, super, mega. W ogóle mam super znajomych i przyjaciół, to muszę powiedzieć, bo wysyłałam do nich właśnie moją ankietę z prośbą o wypełnienie, a oni sami w ogóle dawali mi feedback o mojej ankiecie, że jest bardzo ciekawa o moim badaniu i że bardzo ciekawe pytania i też ogólnie w ogóle ciekawy temat. A po drugie sami proponowali, że wyślą do swoich przyjaciół. Metoda kuli śnieżnej. Ja wiem, że to nie jest zbyt odpowiednia metoda, ale tak naprawdę w tym momencie nie mam innej, bo inne czasem, żeby to faktycznie było takie rzetelne i żeby faktycznie były zachowane proporcje wśród społeczeństwa, no to wiecie, to, to trzeba się dość mocno namęczyć, ale też to kosztuje dość sporo. A właśnie moi znajomi tak sprawili, że mam sto czterdzieści cztery odpowiedzi. Jestem zachwycona i po prostu uważam, że mam super przyjaciół, na których przyjaciół, znajomych, głównie znajomych, na których mogę tak naprawdę polegać, więc mega. Dobra, to taki jest update, jeżeli chodzi o moją pracę magisterską. A ja teraz siadam i, i robię rzeczy na samorząd. Wyłączam telefon, włączam go w tryb nie przeszkadzać i to zaczęło mi pomagać, bo po prostu, żeby zrobić tylko jedną rzecz, a nie dziesięć różnych, skupić się na jednej rzeczy i tylko na tym być poświęconym. Ja powoli się, mam wrażenie, że to dużo różnych dziwnych rzeczy, ale nieważne. Ja powoli zbieram się na wydział, na zajęcia. Mam dzisiaj zajęcia od jedenastej trzydzieści do dwudziestej z jednym okienkiem, ale prawdopodobnie na wieczorne zajęcia nie pójdę, bo są wtedy wybory jednego wydziału i jestem aż trzech kandydatów i chyba z racji tego po prostu nie muszę pójść. A nie miałam tego w planie w ogóle robić, bo chciałam pójść na zajęcia, no ale chyba ćwiczenia z behawioralnych po prostu będę musiała odpuścić. Teraz się pakuję, czyli laptop, tutaj mam jakąś przekąskę, ryż, który mi został z wczoraj, bo się nie zmieścił, z masłem orzechowym i z dżemem jabłkowym, więc pyszna. Klucze. E, jeszcze muszę zabrać jakiś długopis, wodę, ale muszę jeszcze napełnić wodę i znaleźć ten mm, korek od tego. I coś jeszcze muszę spakować. A, i dzisiaj w ogóle mam na sobie bluzę Wydziału Nauk Ekonomicznych, którą dostałam. E, i było powiedziane, że mam w niej trochę pochodzić, <laughs> tak oczywiście śmiechem, żartem. E, więc dzisiaj pierwszy raz idę w niej na mój wydział, na Wydział Nauk Społecznych. Oj, teraz was przykryłam w ogóle. <laughs> E, więc y, jakoś tak fajnie. Miałam wrażenie, że ten kolor nie jest mój, ale chyba jednak jest mój. Nie wiem, sami ocencie, czy mi pasuje, czy nie, ale y, podoba mi się. I mam wrażenie, że takie kolory chyba żywe są generalnie moje.
Ale dobra, ja w tym momencie muszę się dopakować, bo coś tu jeszcze miałam wziąć z pokoju. A, ładowarkę do komputera i do telefonu, bo nigdy nie wiem, ile będę, ile mnie nie będzie, a ile potrzebuję zasilania na cały dzień, <laughs> że tak powiem.
Miałam jedno okienko, w trakcie którego przygotowywałam się na zajęcia z, ze spektrum autyzmu, więc znalazłam przestrzeń, gdzie była względna cisza, gdzie nie było zbyt dużo innych studentów. No i co? Po prostu czytałam artykuły, które mam na zajęcia.
Jest szósta pięćdziesiąt <laughs> i ja właśnie idę do biura e, po rzeczy, bo mam dzisiaj expo i po prostu jeszcze jedną rzecz muszę wydrukować, ale to nie na samorząd, ale coś jeszcze innego, więc lecę. Normalnie dziś zajęcia miały być o piętnastej, <laughs> więc no cóż, fajny dzień, fajny dzień się zapowiada.
Uwielbiam poranki i jak jest przepiękna pogoda. Tutaj mamy wszystko jeszcze przed rozpoczęciem Expo, czyli wydarzenia, gdzie studenci mogą przyjść i popatrzeć, jakie tak naprawdę mamy koła naukowe, agendy kulturalne, sportowe, ale też my samorząd, więc niektóre stanowiska się przygotowały niesamowicie, były też występy artystyczne i jak zawsze przyszło dużo osób, dużo studentów chętnych poznać, co U W M może im zaoferować.
Jest już środa, godzina osiemnasta czterdzieści i dzisiejszy dzień był bardzo intensywny. Byłam w sumie głównie w bibliotece tak naprawdę U W M, bo tam mieliśmy nasze wydarzenie Expo, czyli przestrzeń, gdzie różne koła naukowe, agendy kulturalne i sportowe, ale nie tylko, mogą się po prostu wystawić, my to organizujemy i my też sami się wystawiamy. Dzisiaj w ogóle też był nasz ostatni dzień, jeżeli chodzi o rekrutację do Rady Uczelnianej, więc <laughs> jest tam dość sporo zgłoszeń, mają czas do północy, więc obawiam się, że będzie jeszcze więcej. Że wiecie, super, ale tak naprawdę potem musimy wybrać osoby, a to zawsze jest trudne tak naprawdę, kogo przyjąć, a kogo nie, bo nie możemy przyjąć wszystkich zgłoszeń, na przykład jak mamy czterdzieści zgłoszeń, no to możemy na przykład przyjąć tylko dziesięć dwanaście osób i to też takie jest trudne, że kogoś trzeba odrzucić. Ale no, zrobimy to i tyle, bo tak <laughs> naprawdę musimy, taka jest prawda. I miałam dzisiaj też spotkanie jeszcze jedno tam związane z tym wydarzeniem w R C I. Miałam dzisiaj też pójść do hospicjum na wizytę studyjną, ale z racji, że nie czuję się zbyt dobrze, mam katar i boli mnie gardło i taki gdyby lekki stan podgorączkowy, to stwierdziłam, że nie pójdę po prostu dla bezpieczeństwa osób, które tam są.
No bo wiadomo, każda bakteria, każdy wirus może dla nich być śmiercionośny. I po prostu podjęłam decyzję, że nie pójdę. Bardzo chciałam pójść, ale no po prostu czasem się nie da i tyle. I miałam też, też zajęcia z psychosomatyki. Mieliśmy trochę o placebo. W sumie całe właśnie dzisiejsze zajęcie było o placebo. Bardzo <laughs> interesujące, że tak naprawdę wydaje mi się, że o tym wiecie, ale dużo lekarzy w ogóle stosuje placebo w leczeniu swoich pacjentów. My nawet o tym czasem po prostu możemy nie wiedzieć, dostajemy po prostu czasem witaminę C tak zwaną, czy po prostu jakieś inne witaminy i one tak naprawdę mają to, że w ogóle coś łykamy, coś bierzemy, tak naprawdę efekt, że nam się polepsza, że jesteśmy, tak to wygląda najczęściej, albo na przykład dostajemy leki, które nie są na tą chorobę, ale że w to wierzymy, to nam się polepsza. Czasem nawet są niektóre operacje, które pokazują, że sam w ogóle zabieg operacji już wystarcza, żeby jakieś efekty, jakieś na przykład przyczyny zniknęły. To jest bardzo ciekawe. I właśnie tutaj też jak to psychologicznie możemy rozpatrywać. W ogóle też bardzo ciekawe było, że na przykład im drożej się płaci za psychoterapię, im droższy specjalista, że tak powiem, tym są lepsze wyniki, bo się uważa, że po prostu on na pewno jest dobry, albo na przykład jeżeli psycholog jest też doktorem na przykład nauk właśnie tutaj psychologicznych, czy właśnie nauk, nauk społecznych, ale w zakresie psychologii, no to też są lepsze efekty. I w sumie to jest bardzo interesujące, że po prostu czasem wystarczy, że w coś wierzymy i myślimy, że faktycznie na przykład to bierzemy, albo że na przykład to faktycznie jest lepsze, to nam już pomaga. A tak naprawdę to nie ma żadnych efektów takich leczniczych, tak w rzeczywistości, tylko po prostu w to wierzymy i to wystarczy <laughs> generalnie. No i też jak są właśnie grupy na różne, czy właśnie, że grupa eksperymentalna i na przykład grupa, że placebo, czyli neutralna, to czasem wyniki są podobne, bo po prostu jak ktoś nie wie, że bierze coś, co nie ma wpływu, ale wierzy w to, no to często to już pomaga, więc to jest <laughs> bardzo interesujące. Ale dobra, ja teraz w ogóle zmykam, bo mam o dziewiętnastej jedno spotkanie zdalne, a o dwudziestej drugie spotkanie zdalne i mam cały plik, może wam pokażę, cały plik, cały tak naprawdę zeszycik rzeczy, które chcę zrobić. Więc, drodzy Państwo, jedna strona to do i druga <laughs> strona to do, które chcę dzisiaj zrobić, które muszę dzisiaj zrobić. Więc e, mam w planie to wszystko zrobić, odhaczać po kolei tę listę, oby się udało, znaczy musi się udać, e, bo jutro też mam dużo rzeczy do zrobienia mm, i po prostu będę to siedziała w biurze, aż tego nie zrobię, więc będzie taka po prostu mobilizacja, żeby to zrobić. Więc <laughs> trzymajcie kciuki, żeby wyszło. Ogólnie skończyło mi się miejsce i już się trochę rozebrałam tak naprawdę, bo ściągnęłam już bluzę, bo jest mi trochę ciepło w biurze. I już robię sobie moją miętę, bo nie kawę, bo właśnie mówiłam trochę ogólnie o kawie, że nie powinniśmy pić kawy po godzinie piętnastej, czternastej. W ogóle są takie właśnie badania, bo wiecie, kawa się rozkłada i tak potrzebuje mniej więcej sześć godzin, żeby do, pięćdziesięciu procent naszego organizmu do stanu przed wypiciem kawy po prostu powrócić. No i żeby mieć dobry, wartościowy sen, a sen jest kluczowy, jest bardzo ważny w ogóle dla naszego życia, dla naszego funkcjonowania, więc dbajmy o dobry sen i jeżeli nie możemy spać, nie możemy zasnąć, to po prostu spróbujmy zobaczyć, co się dzieje, dlaczego nie możemy zasnąć, czy na przykład z powodu stresu, z natłoku myśli, z powodu właśnie na przykład kofeiny, że nią pijemy, czy właśnie nam z innych, wiecie, przestrzeni tak naprawdę, na przykład z jakiegoś obniżonego naszego stanu, na przykład coś się wydarzyło, czy po prostu może jak mamy kolokwium jakieś, czy na przykład trudne spotkanie w pracy. Ale a propos kofeiny, no to właśnie nie powinniśmy pić po tej piętnastej, no bo wtedy około dwudziestej pierwszej jest ten stan pięćdziesiąt procent i po prostu, żeby ten sen był wartościowy, żeby też, żebyśmy też tak naprawdę mogli zasnąć. No i kofeina też takie ma właśnie rzuty, że ona tam działa po pół godzinie, ale tak naprawdę już jest efekt placebo po chwili, po samym tak naprawdę wypiciu kofeiny. I ja uwielbiam kofeinę. Ja w ogóle uwielbiam pić kawę. To jest ten mój problem największy, że ja po prostu lubię smak kawy. Ale właśnie teraz nie piję kawy, tylko właśnie miętę, no bo jestem trochę zmęczona, ale po prostu wiem, że muszę zasnąć w nocy, żeby mieć dobry sen i żeby po prostu być w miarę wyspanym jutro, wyspaną tak naprawdę. No i tam też zaczęłam mówić o tym, że mam na jutro jeszcze do przeczytania dwa elementy na ćwiczenia z spektrum autyzmu, bo przeczytałam dwa na cztery i mam jutro też kolokwium o godzinie trzynastej piętnaście ze słownictwa. Mamy specjalistyczny język angielski um, i, i są tam słowa, których nie znam, <laughs> więc może jeszcze się ich trochę pouczyć. E, no dobra, i właśnie mówiłam o tej kofeinie. Wcześniej mi to trochę lepiej szło. Generalnie miałam taki fajny flow, bo mówiłam to pierwszy raz, pierwszy raz e, i teraz już trochę gorszy, ale właśnie nie powinno się pić, powinno się pić kofeinę rano, kawę, no bo wtedy faktycznie pobudza organizm i są różne badania. W ogóle też wpływ kofeiny na nasz organizm, na nasze właśnie niektóre w ogóle też choroby, na funkcjonowanie, no i właśnie na to, kiedy powinno się pić kawę, w jakich godzinach, jaką w ogóle kawę, czy jakaś jest różnica między rozpuszczalną, między mieloną, czy nie. Więc, więc ciekawe, ciekawe. Dobra, a ja kończę, bo <laughs> jest za dziewięć siódma. Ja za chwilę mam dzwonka. Jest już siódma i ja w sumie nie śpię od ponad godziny, bo wstałam o piątej trzydzieści. Bo tak jak Wam wczoraj mówiłam, że mam listę rzeczy to do, to jej wczoraj nie zrobiłam oczywiście, bo za chwilę był zamykany sklep, a jeszcze chciałam pójść kupić sobie na śniadanie bułkę, więc stwierdziłam, dobra, wychodzę, idę i po prostu wstanę dzisiaj wcześniej. No i tak właśnie zrobiłam, więc wstałam wcześniej i z tego się cieszę, bo zrobiłam kilka rzeczy. Nie wszystkie, ale te takie najważniejsze z listy, które miałam.
Mam tam jeszcze dużo ważnych rzeczy, <laughs> punktów, więc dzisiaj po zajęciach, tak naprawdę między zajęciami będę na tym siedzieć, żeby po prostu to już wszystko zrobić. A teraz już um, przygotowuję się do zajęć, chcę powtórzyć materiały na zajęcia z spektrum autyzmu i mam je o godzinie ósmej, ale właśnie takie dwadzieścia minut powtórki jeszcze. Potem śniadanie, kawa, albo może odwrócę sobie kolejno, że pierwsze śniadanie, kawa, potem powtórka i zajęcia o ósmej. <laughs> Więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, bo w sumie artykuł już czytałam i po prostu tylko sobie go troszkę przypomnieć.
Jest ósma. Jestem w bibliotece, nie na zajęciach, bo uwaga, byłam pewna, że dzisiaj mam zajęcia. I dopiero jak zobaczyłam koleżankę z drugiej grupy, to zorientowałam się, że jej dzisiaj nie mam. No, więc poszłam się uczyć do biblioteki. Super. Ale chociaż przeczytałam materiały na przyszły tydzień. Taki jest plus, bo ja mam tydzień A i B. Czasem przez niektóre zajęcia mam za dwa tygodnie. Tak jak na przykład to. Pozdro.
Jest jedenasta, jestem właśnie w biurze Rady Uczelnianej i za chwilę włączam mój telefon w tryb nie przeszkadzać, e, czyli tak naprawdę, żeby żadne powiadomienia do mnie nie docierały i żebym też nie widziała żadnych powiadomień na moim telefonie, więc to jest w ogóle coś super. E, bardzo polecam ten tryb, jeżeli po prostu chcecie się skupić, e, bo no, po-, pomaga, przynajmniej mi bardzo pomaga. Jest już piątek, godzina dziesiąta czterdzieści dziewięć i ja jestem w biurze samorządu. Jestem dzisiaj tutaj sama, ponieważ naszego pracownika dziś nie ma, ma wolny urlop. I ja wczoraj poszłam na drugą imprezę jeszcze, bo no wiecie, jak już poszłam na jedno otrzęsiny jednego wydziału, to na drugie też mi wypada pójść, bo czemu wybrałam ten, a nie inny wydział. I tak to trochę czasem po prostu wygląda, jak już zaczęłam chodzić na otrzęsiny, to potem dobrze, żebym chodziła na wszystkie, na wszystkie wydziały, a mamy tego dość sporo i w sumie byłam na wszystkich, jak jeżeli byłam w Olsztynie, z wyłączeniem jednego, ponieważ wtedy miałam bardzo długie spotkanie prezydium, skończyliśmy po północy i po prostu już nie byłam w stanie pójść na to trzeciny.
Jest dwudziesta druga trzydzieści i ja właśnie wracam do akademika po mojej pracy dorywczej, w której już dawno nie byłam, <laughs> ale cieszę się, że dzisiaj poszłam, tak jakoś odpoczęłam psychicznie, naprawdę. <laughs> Cieszę się, że tam byłam, po prostu to jest dziwne, bo to jest piątkowy wieczór, e, bo wydaje mi się, że bardziej odpoczęłam niż jakbym posiedziała w pokoju i bym próbowała odpocząć, więc no. E, I mam nadzieję, że ten vlog z tego tygodnia Wam się podobał, a ja już lecę do pokoju po prostu odpocząć. Jeszcze kawałeczek na piechotę, idealnie spacer na koniec dnia. Lepiej tego nie mogłam sobie wyobrazić. Pa!